Cześć.
Cześć! To znowu my. Zazwyczaj szliśmy w lewo, ponieważ tam jest kuchnia, ale dziś nie, dziś pójdziemy w prawo, bo tam jest co?
Łazienka, którą chcemy Wam pokazać, pokazać małą łazienkę, w której zmieściliśmy wszystko i opowiedzieć o tym, co było ważnego przy projektowaniu tej łazienki.
Jesteśmy wreszcie w tym małym pomieszczeniu o wielkim potencjale. Tu dzieją się czasem rzeczy, które mrożą krew w żyłach i właśnie Mirella opowie nam o tym, co tu wymyśliła.
Opowiem Wam o projekcie, ale najpierw Marcin powie Wam, dlaczego pomalował ściany i podłogę na kolor niebieski. Pomyliłeś projekty, to nie jest pokój dla chłopca.
Pomyliłem projekty i dlatego pomalowałem wszystko na niebiesko, ponieważ ten niebieski tutaj środek, ta, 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 ta farba, to jest taki specjalny płyn, który zabezpiecza przed wilgocią, żeby nie wychodził grzyb i żeby w ściana nie płynęła wody. Jeszcze dodatkowo tutaj w narożnikach wklejony jest specjalny bandaż. Ten bandaż zapobiega właśnie temu, żeby woda nie przedostawała się gdzieś tam, tam gdzie nie powinna. Tu będzie stała wanna, dlatego tak ważne jest to miejsce. Gdyby to był prysznic, to byłoby to jeszcze ważniejsze, ale to zobaczycie w następnym odcinku, który będziemy nadawali specjalnie z tamtego właśnie z klatki obok. Tam, w tamtym, tam jest prysznic. Tu wanna, tam prysznic.
Czyli niepomylony projekt, tylko hydroizolacja w płynie.
Tak jest. Folia wpłynie albo hydroizolacja, różne są środki. W każdym razie trzeba pamiętać o tym, żeby zabezpieczyć. Hmm.
Więc ja może Wam opowiem o projekcie. Otóż tutaj stanie duża wanna. Łazienka jest naprawdę malutka, a wanna stanie prawie od brzegu do brzegu, więc będzie można się w niej wygodnie położyć.
Tata.
E, przy wannie na tej ścianie będą szafki, cała ściana w szafkach, więc będzie można schować detergenty, środki higieniczne, papier toaletowy, ręczniki, kosmetyki, co tam sobie tylko wymyślicie,
Już wy wiecie, co sobie tam schowacie.
aż po sam sufit. A sufit będzie obniżony, ponieważ to pomieszczenie jest dosyć małe, ale wysokie.
Szczotka do zębów.
Pozwoliliśmy sobie na to, aby obniżyć tutaj sufit i dookoła dać ledy, bo to jest ciemna łazienka, męska, ale elegancka, ze złotymi dodatkami. I chciałabym, żeby użytkownicy tej łazienki mogli czasem położyć się w wannie, odpocząć, zapalić sobie klimatyczne, delikatne światło i to właśnie będą te ledy oraz na tej ścianie zawiśnie ogromne lustro w kształcie półkola,
To będzie sztos.
do którego również tutaj doprowadzimy prąd i będą pas, będzie pasek LEDowy, który będzie delikatnie dawał nam takie światełko zza lustra.
Także uwaga, okazja. To jest promocja, ponieważ w tym mieszkaniu wykorzystamy tylko pół tego lustra, drugie pół będzie można kupić w naszym sklepie interior trzysta sześćdziesiąt kropka p l.
A będziemy je z koła cieli, tak?
Żartowałem. Będziemy je cieli z koła, więc będziemy mieli dwie połówki, także jedną połówkę możemy opędzlować.
Jak my, dwie połówki, takie po prostu.
Opędzlujemy w dobrej cenie. Ale gdybyście chcieli zrobić takie lustro, to musicie wiedzieć, że szklarze wytną nawet duże koło. Nasi szklarze to wytną, prawda?
Mhm.
I druga rzecz to jeśli chcielibyście zrobić taki świetny regał, jak? Szafki, nie regał.
Szafki, nie regał, szafki, zamykane szafki.
Czym się różni regał od szafki?
Regał nie ma frontów.
Aha.
Znaczy, może mieć w niektórych miejscach, ale regał to generalnie półki. Otwarty.
No to czemu się mówi półki, a nie regał?
No bo regał to jest taki stojący, a półki mogą być wiszące na ścianie. Dobra, nie idźmy w tą stronę. E, tu na całej ścianie będą szafki i teraz uwaga, ważna rzecz. Na tym stelażu, to jest stelaż oczywiście do powieszenia miski, czyli sedesu, nie będziemy kładli płytek.
Tak się mówi miska, nie że miska taka, że do miski ktoś tu będzie się załatwiał, tylko tak się mówi na tą część, tak tutaj szklane to, to się mówi miska.
Nie będziemy kładli tutaj płytek, to wszystko będzie obłożone płytami meblowymi. To oczywiście nie będzie się otwierało, ale już po bokach, na górze jak najbardziej. A w tym miejscu, gdzie będzie wanna, na końcu będzie płytka, żeby ewentualna woda, która będzie chlapała i zatrzymywała się na półeczce, nie spowodowała puchnięcia tej płyty. To to może w takim razie teraz nam powiedz, co tu będzie pod wanną.
Otóż, powiem Wam, co tu będzie pod wanną, tylko muszę pójść po płytki, ale zanim to powiem, to czy zdarzyło się Wam, że Wam się bardzo niewygodnie myło włosy w wannie na przykład, tak nachylało? To zaraz powiem dlaczego. Przepraszam.
Włosy, a pranie, tarka, mycie dzieci, plecki dzieciom umyć, włoski dzieciom umyć.
Czy zdarzało się Wam, że plecki dzieciom umyć było niewygodnie? To prawdopodobnie dlatego było niewygodnie, że nie ma co zrobić z nóżkami. Jak dochodzisz do wanny, to tak niewygodnie jest kucać, ale jak zrobisz tak, no to już teraz jest wygodniej kucać, prawda?
To jest tak zwany cokół, czyli coś, co mamy i w szafkach kuchennych, i zawsze robimy pod wanną na całej szerokości wanny.
Więc...
Kiedyś też tak się robiło, że tam kawałeczek taki na jedną płyteczkę, ale zdecydowanie wygodniej jest, kiedy cokół jest po całej szerokości wanny.
No dobra, to teraz mi powiedz jeszcze ostatnią rzecz, dlaczego tutaj nie ma płytki, bo to mnie interesuje.
A to Łukasza musimy wpuścić tutaj. Chodźcie, chodźcie z tej strony, zobaczcie.
A, ty tego nie zobaczysz.
Tu na górze nie ma płytek i to jest celowy zabieg. To nie jest tak, że nam płytek zabrakło. Po prostu w tym mieszkaniu będą drzwi do wysokości tej, ale optycznie, żeby wyglądały jakby szły do samego sufitu, to na górze będzie jeszcze panel, więc od ziemi do sufitu będziemy mieli jeden materiał i nie ma sensu kłaść tam płytek, a potem przykrywać ich płytą.
I teraz uwaga. Normalne drzwi, poszlibyśmy do sklepu, prawdopodobnie byśmy kupili i byłyby kupione, zamontowane, dziękuję, do widzenia. A jeśli chcecie zrobić jakieś takie nietypowe rzeczy, niestandardowe, no to niestety będziemy czekali na drzwi
osiem tygodni.
osiem tygodni.
No i co?
Także Także jeśli chcecie mieć ładnie, to musicie się uzbroić w cierpliwość. Jeśli chcecie mieć szybko, no to kupujcie to, co jest dostępne od razu.
I ostatnia rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to tu na tej ścianie będziemy mieli zabudowę, to już wspomniałam wcześniej, z szafek, tak? Ale zobaczcie, tam jest dziura, więc szafka nie otworzy nam się do końca, bo na tą dziurę wejdzie, na ten otwór, kratka wentylacyjna.
Kratka.
Ona zajmuje sześć centymetrów, więc przy projektowaniu łazienki zwracajcie też uwagę na to, że nie zawsze Wam się otworzą drzwiczki, bo może być jakaś przeszkoda. I tak w tym przypadku sześć centymetrów musimy zrobić paska przy ścianie tak zwanej blendy, tak?
Tutaj sześć centymetrów, tak? Tu.
A dopiero od tego momentu będziemy mogli zrobić drzwiczki, które się otwierają.
A nie wiem, czy zauważyliście, że tutaj Paweł chodził po ścianach.
O!
Także jak widzicie, chodzimy po ścianach, żeby zdążyć w terminie, a teraz przeskakujemy do drugiego mieszkania i opowiemy o drugiej łazience, ale to dopiero w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!